Matko jedyna. Zdaję sprawę? Jak to będzie teraz ciężkie? Zdaję z tego sprawę. O matko. Czyli są dwa... Yy, kurde, właśnie trzeba ogarnąć jeszcze nutę jakąś. A, a nie, to nutę będziemy puszczać, tylko jak ja ogarnę i O B S, właśnie i TikToka, i YouTube'a. Właśnie, właśnie, to jest pytanie. Bo, bo na YouTubie to akurat, nie no, znaczy... Tak się jak ogarnąć TikToka, bo tego to akurat to nie wiem, bo TikTok to akurat szczerze... Co jest? No nie, no i... Czekajcie, bo ja mam live'a na dwóch platformach. Halo. Ej, nie, czekajcie, zaraz TikTok wróci. Musimy coś zrobić. No nie da się zrobić. Rozmiar treści. Nie no, przyznam. Nie no, nie, nie zrobię nic. Czekajcie, TikTok na razie ma przerwę w live'ie. Czekajcie widzowie, zaraz będzie TikTok live. Dobra, czekajcie widzowie, zaraz będzie live. Tak, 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 to jest koniec. Mm. Dobra, a jak tam YouTubik? Bo YouTubik to przecież też chyba ma live'a. Nie ma na YouTubeku live'a? Nie ma? Nie no, jest! Jest live na YouTubie. Właśnie, bo może ludzie już ten... Że ludzie coś pisali już. Nie wiem, bo ja dopiero zaraz zacznę robić live'a na TikToku. Właśnie, e... no nie wiem, ja tu ogólnie nic nie widzę. Dobra. Szczerze nic nie widzę. Robić live'a na TikToku. Czyli O B S działa. Donate. E, kod. I teraz kod. To jest, jaki jest? Jaki jest kod? Właśnie, bo widzowie, w ogóle dzisiaj ciężko będzie z czatem, bo dzisiaj lecimy na tak zwane dwa fronty. Dzisiaj lecimy na dwa fronty. No, no, dzisiaj dwa fronty. Ale na TikToku będzie więcej osób, spodziewam się jakby. Na TikToku, na TikToku będzie mega, znacznie więcej nawet bym powiedział. Na TikToku ogólnie.
Teraz TikToka odpalamy. Na TikToku będzie więcej osób i to, to jest wiadome. Czemu nie może mi dać czatu w ogóle? Czemu mi daje czat na jakiejś wypistowie, za przeproszeniem? No i jak? Jak ja mam funkcjonować z czatem, jak nawet ja go nie mogę zmniejszyć ani powiększyć? Właśnie taki jest TikTok. No, o. O. I czat sobie teraz musimy przestawić. Czat tutaj. Włączymy sobie na razie coś.
Sigma-boy, sigma-boy, sigma-boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma-boy, sigma-boy, sigma.
No właśnie, bo nie ma kodu.
Будешь. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, sigma-boy, sigma-boy, sigma-boy. Что ты забудешь год.
Czekajcie, widzowie.
Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Bo taki jest właśnie problem.
Что ты забудешь год.
Witaj w grze. Witaj w grze.
Ej, jest jakiś moderator?
Sigma, sigma-boy, не мой,
No nie ma, nie ma. Cicho siedź.
Witaj w grze. Wybierz zawodnika.
Albo nie, czekajcie, bo jest za duże obciążenie. Kończymy live'a na YouTubie.